Uwaga, mam dla was darmową skrzyneczkę, kod promocyjny. Wpisujecie unikatowy kod promocyjny ToMaSs i ty, słuchajcie. Klikacie użyj, dostajecie 5% do wpłaty i dodatkowa nagroda dla was to jest skrzynka Milspec. Ja sobie ją otworzę, bo jak za darmo, to uczciwa cena. Wystarczy również wejść w pierwszy link w opisie i tyle, słuchajcie. Nam leci P90, mogliśmy dropnąć aż 500 zł z tej skrzynki, ale spoko, mi się to podoba, wypłacam to, bo jak za darmo, to uczciwa cena. Widzowie, z tej strony ToMaSs, słuchajcie, poprzedni odcinek do najlepszych nie należał, słuchajcie, niestety mogliśmy wygrać dużo, nie wygraliśmy. Dzisiaj spokojny odcinek, bez jakichś tutaj <laughs> emocjonalnych openingów, jednoprocentówek. Dzisiaj po prostu testujemy skrzynkę jedną. Ale słuchajcie, dzisiaj jest ta skrzynka naprawdę ciekawa, bo dzisiaj mamy, słuchajcie, skrzynkę tą skrzynkę mamy. Słuchajcie, i w tą skrzynkę na start bym wleciał razy. Kurde, ale na dwóch graczy 10 razy, nie? Jestem debilem, bo już na start ryzykuję tutaj całą moją kasą, tak naprawdę bitwy dalej, słuchajcie, są schowane, no chyba, że po prostu no ta skrzynka nie działa, nie działa. Dobra, dodajemy sobie no i zobaczmy, 10 skrzynek, 4800 polskich złotówek nas. A Boże święty. Jak ja to przegram, to Boże święty, ja nie wiem, co zrobię, nie? O kurwa, już na start leci karambit za 4000 zł, nie wierzę. Nie wierzę, co tu się dzieje? Teraz ten za tysiaka dropi. Dobra, obym to utrzymał. Obym to, słuchajcie, utrzymał, kurde, dropnął tego za 1500 talona. No on może mnie dogonić jeszcze. No nie, przecież tu jest tyle kasy. On może mnie dogonić. Proszę, to jest dopiero połowa, no to nawet nie jest połowa, już tutaj takie skiny lecą. No daj mi jeszcze coś dobrego. Kurde, on może mnie z łatwością dogonić. To jest taka prawda, okej, leci kosa. Kosa nam tutaj daje już trochę takiego luzu. No jednak nas tutaj może jeszcze nie dogonić. Mega dropnął, on jest chyba coś wart, niestety nie. Myliły mi się megi. Ostatnie trzy. Jeszcze jakby na podbitkę coś dało, to by było super w sumie, nawet dla niego. Dwie skrzynki. Początek odcinka może być, słuchajcie, bo odcinkiem marzeń, że tak powiem. Ale nie wiem, czy no szczęścia nie wykorzystaliśmy za bardzo. Kurde, dropnął jeszcze za 400, ale wygraliśmy to i wygraliśmy 10 tysięcy złotych. No powiem tak, skrzynka faktycznie ma dość duży potencjał, bo zrobiliśmy tutaj profit w tym momencie razy 2. Mamy 12 tysięcy. Słuchajcie, no jeszcze jedna taka bitwa, ale na 4 graczy. Myślę, że to może być dobre. Skoro tam zrobiliśmy 10 tysięcy.
To na tej bitwie idzie wygrać aż 30 tysięcy złotych. Jeśli oczywiście nam coś dropnie dobrego. No, na 4 graczy to jest już ryzykownie, ale słuchajcie, czego się nie robi dla moich kochanych tutaj widzów. Okej, no niestety początek do najlepszych nie należy dla nikogo. No tutaj są perełki, tutaj skiny perełki są, dobra. 500 zł. Kurde, to jest za mało, nie? No 500 to jest gówno tak naprawdę. Żeby tu, o kurde, dropnął rękawiczki za 1100. Nam niby ten Jaguar wypadł. No ale to nam za dużo nie pomaga tak naprawdę, nie? No tutaj by musiał wylecieć X-Ray, może coś dobrego, bayonet dla niego, dlatego boom, no ja pierdzielę, nie? Bayoneta już przebito, to może być naprawdę ciężko. Kurde, ten Ryan i ten Crusher ciągle dropią, no nie, to już zaczyna pomału denerwować, że oni, no ja pierdolę, jeszcze Arnold dropi bayoneta, nie wierzę, no przecież tu jest tyle kasy. Jakby mi teraz coś fajnego wyleciało, to bym był w siódmym niebie, nie no, na wajka spoko, ale spoko by było, jakby tylko mi dało. No tego już nie wygram, no tego już nie wygram, ile to jest warte? Mało, 1000 zł, no nie, tylko podbijam im wygraną, widzowie, no proszę, daj mi teraz coś, daj! No niestety nie dało, no niestety, słuchajcie. Nie! Prawie to wygrałem. Prawie to wygrałem, widzowie. Ja myślałem, że ja miałem więcej od nich, ale jakby ten na koniec nie dropnął tego fejda, to ja bym to wygrał, nie? Niestety, no. Niestety, no. Tak czasami. No. Na trzech graczy jeszcze bitwa ostatnia i zobaczymy, może teraz, słuchajcie, uda się tutaj to wygrać. Ostatnia bitwa na trzech graczy. No ryzykuję już do końca, no jak ryzykować do końca, to ryzykować do końca, no nie będziemy się tak naprawdę bawić w jakieś drobne, no grube dzisiaj bitwy, co nawet myślę, że do 50 tysięcy złotych w tych bitwach było, więc naprawdę sporo. No i tylko oby to się, słuchajcie, nie zesrało i na koniec to jakbym wygrał, to już będę w raju, słuchajcie, to już będzie spokój, fajnie, przyjemnie, no ale oczywiście, okej, oczywiście, no na razie nie zapowiada się na wygraną. Chociaż no mam, kurde, Talona dropnął, ja niby Glowsem, więc nie ma jakiejś dalekiej różnicy od nas. Nie ma dalekiej różnicy, o jakby dropnął to za 20 tysięcy, to ja nie wiem, co ja bym zrobił, nie? No tutaj, o i tutaj już czat wygrał, nie? I czat już wygrał tą bitwę, po prostu tutaj nie ma co gadać, no dropnął tego bajoneta, na którego naprawdę nie wiem, nawet mi się nie chce sprawdzać, ile na to było procent, jakaś kosa śmieszna za 8 stówek. Na tego bajoneta ile jest procent w ogóle, no. No widzicie, tutaj jest 0,7%, a jak wcześniej tyle było na tego, to nie dropiło nikomu i właśnie dlatego te skrzynki są wszystkie dziwne.
Moim zdaniem, ale no cóż, no przegrałem to na koniec jeszcze. Skrzynka ma potencjał na 3 graczy, tutaj znowu profit 11 tysięcy. No ja się z wami żegnam, widzimy się w kolejnym filmie, siemano.